Partnerem tego odcinka technologicznie jest firma Genetec. Zafascynowało mnie w rozmowie z nimi, jak systemy security pomagają w pracy centrów dowodzenia bezpieczeństwem w miastach, na stadionach albo na lotniskach. Platforma Genetec zbiera w jednym miejscu dane z kluczowych elementów systemów bezpieczeństwa, między innymi z kamer monitoringu, systemów kontroli dostępu albo mikrofonów. Powstaje spójne rozwiązanie, które na końcu ma dać tobie i mnie poczucie, że idąc na spacer w centrum swojego miasta, wylatując na wakacje albo idąc na mecz ulubionej drużyny piłkarskiej albo koncert ulubionego zespołu, jesteśmy po prostu bezpieczni. Co sprawia, że czujesz się bezpieczny na lotnisku, w swoim mieście albo w swoim parku z dzieckiem, czy na stadionie albo w ulubionym centrum handlowym? Co poświęcisz, żeby pomóc to bezpieczeństwo wzmocnić? Obraz i dźwięk są wszędzie wokół nas. Zbierają mnóstwo danych, pomagają zarządzać ruchem, chronić przed pożarem, przewidywać zamachy, ale także, myśląc biznesem, potrafią dobrze liczyć, oceniać szanse na powodzenie projektu. Są bezcenną dzisiaj walutą. Kamera i mikrofon, te do których ja mówię, to jest moje prawa i lewa ręka w pracy dla widzów i słuchaczy Voice House. Dla policji, dla straży pożarnej, ochrony lotniska albo specjalistów, którzy pilnują bezpieczeństwa w mieście, te same kamery i dźwięk są jak powietrze, bez którego ich praca byłaby co najmniej utrudniona. Profesjonalna nazwa to monitoring wizyjny. I co dają takie kamery? Jakie dane z nich mogą wspierać służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo?
A to co oczywisty obraz, tak? To jest ta, ta pierwsza dana, która z, z kamer płynie, ale oprócz tego mamy dźwięk bardzo często.
Hmm.
Dzisiaj wiele kamer to są kamery, które mają mikrofony, więc kamera nie tylko patrzy, ale również słucha.
Każda? Można przyjąć, że...
Większość, nie każda, ale, ale większość posiada, posiada takie funkcje.
Hmm.
Również mamy pewne dane analityczne płynące z tej kamery, analiza obrazu. To jest ten element, który często jest w kamerach stosowany. I ta analiza obrazu może nam dawać informacje o potencjalnych zagrożeniach, czyli może wykrywać broń, może wykrywać jakieś agresywne zachowania, czyli na przykład bójkę, która dzieje się w mieście. Lub też przy pomocy mikrofonów właśnie możemy wykrywać jakieś słowa, które będą budziły nasze zaniepokojenie, znaczy, albo podniesiony głos, tak, albo jakąś, jakąś awanturę.
Też podniesiony głos na przykład. Mhm. I co wtedy może zrobić taki system? Rozmawiam o tym z Jakubem Kozakiem z firmy Genetec.
Jeżeli bezpieczeństwo jest zbudowane w takim stylu holistycznym, no to te wszystkie rzeczy będą automatycznie, czyli wykrycie bójki, wykrycie broni będzie automatycznie powodowało jakieś zdarzenia w systemie. To może być po prostu alarm, ale to może być również na przykład w budynku nie tylko alarm, ale na przykład zamknięcie drzwi, tak, bądź otwarcie drzwi.
Bo pamiętajmy, że zdarzenie, na przykład wykrycie pożaru czy wykrycie dymu, znowu poprzez kamerę jest to możliwe, no powinno spowodować, że drzwi raczej będą otwarte, bo nie chcemy ludzi zatrzymać w pomieszczeniu, gdzie jest pożar, tylko chcemy im umożliwić sprawną ewakuację.
Czy dzięki takiej nowej technologii to, co dzisiaj się dzieje, dzieje się sprawniej, interwencja jest bardziej skuteczna, systemy podejmują na przykład szybsze decyzje?
Na pewno zapadają szybciej, a przede wszystkim zapadają, bo problem polega na tym, że mamy za mało operatorów. W ogóle mamy za mało ludzi do wykonywania podstawowych rzeczy każdej pracy.
Każdej pracy, tak.
Podobnie jest właśnie z systemami zabezpieczeń. Jakby brakuje operatorów, brakuje policjantów. No mamy bardzo dużo wakatów, wszyscy o tym mówią, żadna to jest tajemnica, że brakuje tysięcy policjantów w Polsce. Funkcjonariuszy właściwie większości służb brakuje. No i jednym z rozwiązań jest wyposażenie ich w technologię, no tak, żeby jeden funkcjonariusz był w stanie zrobić dzisiaj to, co kiedyś robiło na przykład dwóch, trzech. Czyli jak gdyby system sam będzie w stanie podjąć pewne działania, właśnie to zamknięcie, otwarcie drzwi, wysłanie na przykład es em es-a, czy wysłanie maila do, do osoby odpowiedzialnej za bezpieczeństwo, um, albo na przykład podniesienie jakichś barier, które uniemożliwią wjazd pojazdu w określoną strefę. To są rzeczy, które sam system może zrobić. Znowu też wprowadzając pewne procedury w systemach, jesteśmy w stanie na przykład usprawnić i skrócić proces onboardingu nowego pracownika czy funkcjonariusza. Jeżeli system będzie w stanie poprowadzić go przez podstawowe procedury, no nie będziemy musieli tak dużo czasu poświęcać na wdrożenie go, żeby on te procedury opanował i znał je na pamięć. Bo część z tego będzie w stanie robić, robić system.
Myślę też o mieście. Niech to będzie Warszawa. Największe, najbardziej powiedzmy widowiskowe na potrzeby tej naszej rozmowy, czyli też bardzo dużo danych.
Tak.
To jest tak, że... Mm, przepraszam za banalność tego pytania. Jak będziemy zwiększali liczbę kamer, czyli źródeł danych, jesteśmy w stanie sprawić, że będzie bezpieczniej, czy nie?
Generalnie bym powiedział tak, no bo mamy więcej danych, więcej możemy wyciągnąć wniosków, ale też w pewnym momencie, jeżeli przekroczymy pewną masę krytyczną, no to z informacji pojawia się szum, tak?
Hmm.
Czyli mamy po prostu chaos um, i spada nam też, e, też czujność. E, no często się mówi też o tym, że no jedenastego września jest takim przykładem na przykład, tak? No służby wiedziały o wielu rzeczach, e, które były związane z przygotowaniem i tak naprawdę jak dzisiaj się patrzy na to, co tam się wydarzyło, no to można powiedzieć, że kurczę, można było to właściwie temu zapobiec, tak?
Hmm.
Oczywiście diabeł tkwi w szczegółach, tak? Natomiast niektórzy twierdzą, że, że to wynika z tego, że po prostu tych informacji było za dużo i nie było korelacji pomiędzy służbami, nie było korelacji pomiędzy osobami, które te informacje obrabiały. I trochę podobnie jest dzisiaj z bezpieczeństwem, tak? Mamy na przykład w mieście, mamy system monitoringu, ale to z punktu widzenia mieszkańca to jest jeden system monitoringu, a tak naprawdę choćby w Warszawie to nie jest jeden system monitoringu, znaczy jest zakład obsługi systemu monitoringu, bardzo dobrze działający w Warszawie, ale mamy też monitoring wykorzystywany przez y, drogi, y, przez zieleń miejską, y, przez wiele innych służb.
No i, i również przez podmioty prywatne, tak? Bądź jakieś podmioty państwowe, ale jakby nie będące jakby ściśle odpowiedzialne za bezpieczeństwo. Oni wszyscy mają jakieś systemy. I teraz chodzi o to, żeby te systemy możliwie dobrze ze sobą współpracowały, żeby była korelacja tych, tych danych, żeby się widziały i żeby można było powiązać pewne, pewne zdarzenia, tak?
Żeby się widziały.
No bo to bardzo często jest tak, że w mieście no, popełnione jest jakieś przestępstwo, tak? No, na przykład jakiś złoczyńca po popełnieniu przestępstwa wsiada w samochód, gdzieś ucieka. No i może właśnie na przykład kamery, które są zainstalowane do obsługi ruchu na światłach i sterujące światłem w ramach, światłami w ramach systemu inteligentnego zarządzania transportem, no może one właśnie będą widziały ten samochód, a niekoniecznie ta kamera, która jest postawiona w pobliżu i odpowiada ściśle za bezpieczeństwo.
Mm.
Chodzi o to, żeby jakby wykorzystać dane z tych dwóch różnych systemów. Ich generalnym celem jest co innego, bo jednym jest usprawnienie ruchu, a drugim jest zapewnienie bezpieczeństwa, ale to są obszary, które na siebie zachodzą i dobrze by było, żebyśmy mogli skorelować te, te informacje, no właśnie, żeby usprawnić postępowanie dochodzeniowo-śledcze.
Mm. Kusi mnie takie pytanie, rozumiejąc czy widząc na wielu filmach, jak wygląda wsteczna analiza danych. To znaczy wiemy, że było przestępstwo, zaczynamy dochodzić, kto to zrobił, et cetera, et cetera. Zbieramy sobie dane i nagle jesteśmy w stanie z wielu kamer ułożyć ścieżkę. A w real time jesteśmy w stanie to robić?
Jesteśmy w stanie, jeżeli mamy dobrze system skonfigurowany, jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie tak zrobić. Kamery mogą śledzić osoby. System może prześledzić ścieżkę poruszania się osoby, czyli operator będzie automatycznie widział, jak osoba porusza się i przechodzi pomiędzy kamerami. Nawet jeżeli nie będzie miał wiedzy, gdzie ta kamera konkretnie jest, więc to, to możemy zrobić. Ważne jest też, żeby stosować różnego rodzaju filtry, tak? Czyli na przykład osoby poszukiwane, pojazdy poszukiwane, tak? Żeby system automatycznie po wykryciu na przykład tablicy rejestracyjnej jakiegoś pojazdu, który jest na przykład pojazdem znajdującym się na jakiejś liście pojazdów poszukiwanych, żeby automatycznie system to wykrywał i wtedy śledził ten, ten pojazd. To oczywiście są ograniczone możliwości tego, tego śledzenia, natomiast wiele można, można tutaj, tutaj robić.
Wydaje się skomplikowane. Jak to działa? Jak przeszukać tyle minut materiału?
Monitoring wizyjny, ten odpowiedzialny za bezpieczeństwo, no to nie jest telewizja, tak? Tam się zazwyczaj się niewiele dzieje, tak? Więc jak gdyby oglądanie tego, no nie jest jakąś szczególnie fascynującą rzeczą. Natomiast często te rzeczy, które tam się dzieją i które nas interesują z punktu widzenia właśnie wykrywczego czy zapobiegania przestępstwom, to są, to są momenty, no ale one są dosyć, dosyć istotne i, i dynamiczne. I teraz chodzi o to, żeby na przykład przez, przez dwadzieścia cztery godziny materiału wizyjnego znaleźć no dziesięć sekund, które o czymś decyduje.
Ale nie minuta po minucie czy klatka po klatce, bo to po prostu bardzo czasochłonne. Stąd też to moje pytanie o technologię, która to ułatwia i przyspiesza.
Właśnie chodzi o to, żeby tego tak nie robić, tylko żeby to zrobić w ciągu kilkunastu sekund albo kilkudziesięciu. I teraz są różne algorytmy, techniki w systemach, nowoczesnych systemach monitoringu, które na to pozwalają. No, na przykład zaznaczamy obraz, który nas interesuje i sprawdzamy, mamy wtedy jakby kilka kadrów, które są takimi miniaturkami i widzimy, tu nic nie ma, tu już jest coś, na przykład coś się, coś się pojawiło albo coś zniknęło. No ale rozstrzał pomiędzy tym jest ciągle dwanaście godzin, więc klikamy, wtedy nam się to zawęża do sześciu, klikamy jeszcze bardziej, zawęża się do trzech. No i po paru kliknięciach mamy powiedzmy trzydzieści sekund do przejrzenia i te trzydzieści sekund sobie dokładnie analizujemy, co tam się stało.
To może być też mniej groźne przestępstwo, jak wjechanie chociażby do strefy zielonej w mieście autem, którego tablica rejestracyjna zdradza, że zupełnie w tym czasie, w tym miejscu nie powinno go tam być.
To są kamery A N P R, czyli rozpoznające automatycznie tablice rejestracyjne. No i ta informacja idzie do, do odpowiednich służb, do Straży Miejskiej chociażby. No i mówiąc krótko, człowiek dostanie mandat za znajdowanie się w, w strefie, w której go być nie powinno.
Rozglądał się, Straży Miejskiej nie było, ale jednak była.
Ale kamera, <laughs> tak, ale, ale kamera była. No już wiele jest miast w Polsce, które Kraków na przykład korzysta z takiego, z takiego rozwiązania.
Hmm. To są jakieś specjalne kamery, tak, które pozwalają złapać na ostrości to, co chcemy złapać.
Tak. Znaczy to, to, to można zrobić poprzez algorytm analizy obrazu na zwykłej kamerze. Natomiast okazało się, że jeżeli mamy dedykowane kamery do czytania tablic, no to to jest po prostu skuteczniej realizowane i mniej jest fałszywych alarmów, bo ta kamera wtedy ma inną trochę konstrukcję, tak?
Hmm.
Czyli jest inna optyka zastosowana, ona pracuje w podczerwieni zazwyczaj, a nie w świetle widzialnym, więc jest przez to bardziej sprawna w tym rozpoznawaniu.
Obraz obrazem, ale też bardzo ważny jest dźwięk. Jak mówi mój gość, większość kamer monitoringu wizyjnego ma także wbudowane mikrofony, które dostarczają osobne, bardzo istotne dane. Co to dokładnie może być? Jakie informacje możemy dzięki dźwiękowi mieć?
Przede wszystkim samo ciśnienie akustyczne, bo mikrofon to, to jest miernik ciśnienia akustycznego, tak? Więc to, ale de facto to on robi.
Nigdy o nim tak nie myślałem.
Znaczy on mierzy drgania powietrza tylko o określonej, określonej amplitudzie, tak? Czyli jeżeli jest po prostu bardzo duże, duży wzrost ciśnienia akustycznego, no to może to być albo krzyk, albo wystrzał na przykład.
Hmm.
W wielu miastach w Stanach to już od wielu, wielu lat, w Europie, no niestety mamy coraz więcej tych tak zwanych scenariuszy aktyw-, aktywnego strzelca. W Pradze dramatyczne wydarzenia ostatnio na uniwersytecie. W Polsce odpukać jeszcze tego z tym do czynienia nie mamy. Obawiam się, że będziemy mieli prędzej czy później, ale oby to było później niż prędzej. Więc jeżeli takie sytuacje się zdarzają, no to się pojawia potrzeba wykorzystania technologii, tak? Czyli mamy wtedy po pierwsze konieczność jakby wykrycia tego, no i dobrze by było, żebyśmy mieli taką matrycę mikrofonów, czyli na przykład kilka kamer, no bo wtedy jesteśmy w stanie nie tylko wykryć, że jest jakby ciśnienie wysokie, ale też z którego miejsca To ciśnienie narasta, tak?
Hmm.
Czyli gdzie się znajduje ten potencjalny strzelec, tak? Czy ktoś, kto na przykład krzyczy jakieś słowa, które mogą zapowiadać atak, który wkrótce nastąpi.
Mamy obraz, mamy dźwięk, dochodzimy do człowieka. System bezpieczeństwa nie zadziała na samej technologii. Potrzebna jest jak na razie kontrola, wsparcie specjalisty czy jego nadzór. Ale i tu mam wątpliwość. Dotąd mówiło się, że człowiek w bezpieczeństwie jest najsłabszym ogniwem. Czy coś się zmieniło?
Rola się trochę zmienia. Jakby to widzimy wyraźnie. Mój syn akurat socjologię studiuje, ja z nim ciągle o tym rozmawiam. <laughs> Kwestia czata G P T, analityki, sztucznej inteligencji, tak? Znaczy, gdzie człowiek będzie zastąpiony, a gdzie człowiek będzie tą krytyczną częścią, której zastąpić się nie da. No to jest, to jest wielki dylemat. Wydaje mi się, że akurat w sferze bezpieczeństwa, yy, czy na przykład ścigania i wykrywania przestępstw, no nie bardzo byśmy chcieli, żeby sztuczna inteligencja decydowała o tym, na przykład, tak, czy, czy popełniliśmy jakieś przestępstwo i czy powinniśmy być skazani. Gdzieś tam generalnie jakby ta granica, ta granica, myślę, jest, że no maszyna nie będzie do końca podejmować, w stanie podejmować decyzji o tym, kto jest winny, kto popełnił przestępstwo, tak? Ale będzie w stanie jakby na chłodno korelować pewne zdarzenia. No bo jakby na dużych liczbach działając widzimy, że pewne zachowania, pewne sytuacje, one są do siebie podobne i też się podobnie kończą, tak? Czyli no, na przykład jest, też mi przyszła do głowy teraz taka, taka sytuacja, jeden z partnerów firmy, z którą współpracuję, odpowiedzialny za analizę obrazu, wprowadził rozwiązanie, które wykrywało scenariusz ataku na, na bankomaty. Bo do dzisiaj też jakby te bankomaty są atakowane przez przestępców w bardzo podobny sposób. Tam są wykorzystywane gazy, które po prostu doprowadzają do eksplozji i zniszczenia, zniszczenia tego bankomatu. No i najłatwiej go okraść.
W ten sposób najłatwiej go okraść.
Właściwie to jest chyba jeden z niewielu sposobów, w których można <laughs> tego dokonać.
Szybko.
Szybko, tak. No i znowu właśnie pojawia się tutaj kluczowe pytanie, co łączy te wszystkie zdarzenia. No i okazuje się, że z punktu widzenia analizy obrazu, no to tam tych jakby elementów wspólnych jest bardzo dużo. W zależności od, od tego, czy atak następuje przy, na, na bankomat na zewnątrz, czy następuje na atak na bankomat wewnątrz budynku, no to tam są różne scenariusze, bo na zewnątrz zwykle to się dzieje przy pomocy, przy pomocy samochodów, e, tak, butla jest w bagażniku, samochód podjeżdża. W środku, no to tam butlę trzeba gdzieś tam po prostu w pobliżu bankomatu postawić. Ale za każdym razem są takie same tak naprawdę elementy w, w tej, w tej scenie. I okazało się, że maszyna, czyli algorytm analizy obrazu, bardzo szybko był w stanie zostać nauczony, jak te elementy wykrywać. I tam skuteczność jest, jest bardzo duża. Tak? I okazuje się, że po kilku sekundach od, od jak gdyby zaistnienia, czyli już w tej fazie przygotowawczej, już mamy alarm od razu.
Czyli podjeżdża auto, zaczynamy czuć.
Tak? I, i znowu, nawet jeśli operator, który będzie odpowiadał za, za nadzór w centrum monitoringu, będzie miał chwilę słabości, tak? I, i nie będzie patrzył na kamery, no to system sam wykryje ten, ten scenariusz i, i, i wzbudzi alarm. No i w związku jakby z tym alarmem mogą się różne rzeczy w systemie zadziać.
Czyli podjeżdżający samochód, zachowanie ludzi, którzy na przykład z tego samochodu wysiadają.
Tak, albo, sam, albo samą butlę, tak, która gdzieś tam się w kadrze pojawia.
Obraz namierza i rozpoznaje, że to jest ta butla, tak?
Tak, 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 tak.
Czyli już wiadomo, jaka będzie konsekwencja.
No, z dużym prawdopodobieństwem, tak, to jest graniczącym z pewnością, tak.
Może być. Okej.
Jeżeli ktoś tam się w nocy z tą butlą wokół bankomatu pojawił, no to prawdopodobnie będzie go zaraz wysadzał.
Czyli dzisiaj w tym kontekście rozwoju nowoczesnej technologii to, że ona dostarcza y, danym, które płyną z kamer, y, zupełnie nowych zastosowań albo szybszych zastosowań, tak?
Tak.
To jest cała frajda.
No i też chodzi o to, że jakby mamy to jakby możliwość wykrywania tego, co jest naprawdę istotne, bo kiedyś ta analityka działa bardzo, działała bardzo prosto. No na przykład tworzyliśmy linię, tak? I mogliśmy stworzyć linię, że wirtualną linię na kamerze, że od tej pory, powiedzmy od tam, nie wiem, dwudziestej czwartej w nocy, jak ktoś przekroczy tą linię, to za każdym razem mamy alarm. No ale to było takie zgrubne bardzo, nie?
Hmm.
Bo może jednak było wiele sytuacji, gdzie ktoś tą linię miał prawo przekroczyć, a to nie powinno być sytuacją budzącą niepokój. Niepokój. I teraz system jest w stanie dzisiaj właśnie rozróżnić te sytuacje, które są niepokojące, od których, od, od tych, które nie są.
Zostawmy na chwilę ten negatywny świat, zagrożenia czy wręcz przestępstwa. Przenieśmy się na lotnisko. W szczycie sezonu. Tłumy spieszących się pasażerów. Chcą zdążyć na rejs i chcą zrobić zakupy. Kamery patrzą i, i wyciągają wnioski z zachowań pasażera.
Chodzi o to, żeby jak najszybciej od momentu pojawienia się go w hali odlotów jakby zweryfikować jego bezpieczeństwo, żeby on jak najwięcej czasu miał w tej strefie, gdzie może wydawać pieniądze.
Mhm.
No więc jeżeli na przykład widzimy dużą kolejkę osób przy punkcie kontroli bagażu, no to kamera jest w stanie sama to wykryć, wykryć tą sytuację. Kamera może zliczać osoby, może szacować tłum, ale też może jakby wykrywać sytuację, w której kolejka przekroczyła pewną długość i automatycznie może generować na przykład informacje w Centrum Zarządzania Bezpieczeństwem.
Otwieramy kolejne bramki. Mhm.
Tak, otwieramy ko- kolejne, kolejne bramki, kolejnego, kolejnego rentgena, żeby to wszystko szło sprawniej. Możemy też zintegrować to na przykład z systemami rozgłoszeniowymi, tak? Czyli automatycznie system może na przykład mm, rozpropagować komunikat, że należy się udać jakby do kolejnej bramki, bo tam nie ma kolejki.
Okej. To szukam dalej pozytywnego zastosowania monitoringu. Wróćmy do miasta. Chodźmy na zakupy. Galeria handlowa, pracujący weekend i co ma z monitoringu biznes?
Wiemy, na ile Skuteczne są jakieś nasze akcje marketingowe, jeżeli zarządzamy marketingiem w sklepie, tak? Czyli wiemy, że no, no tak, oczywiście, czyli wiemy, że, że na przykład w tych godzinach no to właściwie nic się w sklepie nie dzieje.
A, aż tak, jesteśmy w stanie łączyć te dane. Mhm, mhm.
A może wtedy na podstawie tych danych trzeba się zastanowić, czy warto trzymać sklep otwarty tak długo albo, albo tak wcześnie go otwierać, skoro tam mamy na przykład dwóch, pas, dwóch klientów.
Mhm.
Z kolei kamera też może wykrywać też te tak zwane heatmapy, czyli ścieżki poruszania się klientów po, po sklepie. Czyli wiemy generalnie, gdzie jest największy ruch osobowy, gdzie się klienci najdłużej zatrzymują. Kamery też są w stanie rozpoznawać na przykład asortyment, czyli jakieś puste półki, tego, tego typu rzeczy. To są dane jakby stricte już marketingowe, bym powiedział. Jedyną trudnością, którą, którą tutaj niekiedy się spotyka, to to, że te kamery instalowane do bezpieczeństwa, a do marketingu mają, to, to, znaczy optymalnie jest, jeżeli to są różne kamery, no bo na przykład kamera, która zlicza osoby, ona najskuteczniej zlicza te osoby, które jest, jeżeli jest centralnie nad przechodzącymi osobami zainstalowana, no bo ona wtedy po prostu sobie widzi te kropki, ma głowa taka kropka i liczy głowę.
Dwie różne kamery. Mhm. No tak. Liczę głowy. <laughs>
Natomiast jeżeli patrzy pod kątem, a z kolei jakby to ustawienie jest najwłaściwsze z punktu widzenia bezpieczeństwa, no bo ono nam daje najwięcej informacji, twarz, osobę, no i też jak gdyby całą perspektywę, no wtedy mam problem z liczeniem, więc do pewnego stopnia można łączyć jakby te benefity, a niekiedy no, trzeba zdublować kamery.
Mm, no tak. Twarz. Mm. Skupiając się na obrazie, myślę o sytuacji, w której kamera nie tylko widzi moją twarz, tak po prostu, ale umie wyczytać moje emocje. Po mimice wyczuwa na przykład wzburzenie i też w sumie może wysłać jasny sygnał, że coś tam zaczyna się dziać.
Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, do czego nas to zaprowadzi, ale to jest, to już jest mo- możliwe, nie, nie jest to standardem, rozpoznawanie twarzy jest już standardem, powiedzmy sobie szczerze, czy nawet wyszukiwanie osób poszukiwanych z tłumu dzisiaj jest już w pewnym sensie standardem, to kamery mogą robić i robią to skutecznie.
Ale możliwe jest.
Natomiast no, my na pewno żyjemy w takim czasie przyspieszenia. Jakby ta sztuczna inteligencja, czy, czy bardziej należałoby właściwie mówić inteligentna automatyzacja, bo to jednak to, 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 to jest inteligencja z przymrużeniem oka, tak?
Hmm.
Bo, bo ona nie ma samoświadomości na przykład, więc inteligencją nie jest.
Hmm.
Yy, Ale ta inteligentna automatyzacja, czyli A I, powiedzmy bardziej niż, niż A I, no, otwiera zupełnie nowe możliwości i ja myślę, że jakby branża zabezpieczeń będzie zupełnie inna za chwilę.
Bo tak naprawdę dzisiaj wszyscy mówią, słuchajcie, te dane to jest niesamowita waluta i w sumie kamery, czy głos, czy cokolwiek jesteśmy w stanie sobie tam wyobrazić, zbierają mnóstwo danych.
Tak.
Tak jak powiedziałeś, fajnie, żeby one nie były zaszumione, żeby były przygotowane. I teraz podłączenie pod to nowoczesnej analityki może dawać zupełnie inne odpowiedzi niż do tej pory.
Zobacz na przykład, nie wiem, czy zadawałeś sobie pytanie, jak dużo kamer masz w samochodzie?
Hmm, wiem, że, chociaż nie wiem, czy to kamera. Na pewno jest z tyłu, z przodu wiem, że jest jakiś czujnik, który mi pomaga cokolwiek zrobić.
Tak.
Więcej chyba nie pamiętam.
No bo jest tych kamer zazwyczaj w nowych samochodach co najmniej kilka, niekiedy ich jest około pięciu, sześciu.
Aha. Serio? Okej.
One są wykorzystywane do systemu bezpieczeństwa, do kontroli jak gdyby parkowania, tak, czyli jakby do zwiększenia naszego komfortu, ale to, o czym nie zdajemy sobie sprawy bardzo często, one są wykorzystywane do gromadzenia danych o drogach, tak?
Mhm.
Czyli te kamery gromadzą dane o znakach, o natężeniu ruchu, w sytuacjach kryzysowych, o wypadku. I, i, i znowu to są też jak gdyby informacje, które mogą być przedmiotem handlu, bo jakby to jest w ogóle bardzo sprytny koncept biznesowy, tak?
Mm.
Bo mamy tysiące samochodów, kierowców, którzy jeżdżą i, i zbierają dane. Zbierają dane, jak gdyby, których tak naprawdę nie są właścicielem i te dane mogą być potem przesyłane, bo samochody dzisiaj są wszystkie jakby przedmiotami podłączonymi do internetu, I O T, i te dane mogą być potem dalej przedmiotem jakiejś obróbki na przykład i obrotu handlowego, albo mogą służyć właśnie do wykorzystania w zakresie bezpieczeństwa.
No tak. Mm. Opisywałem przez ostatnie minuty świat po fakcie albo po szkodzie, czasem po przestępstwie i pytałem Kubę, co wtedy może zrobić obraz i dźwięk, jak może pomóc. Ale przecież to także narzędzie do prewencji.
Jest bardzo dużo prac naukowych, które potwierdzają skuteczność monitoringu, w taki bezpośredni wpływ na obniżenie przestępczości, tam gdzie są kamery.
Mhm.
Bo przestępcy oczywiście, że biorą pod uwagę jakby to ryzyko bycia złapanym na gorącym uczynku. I, i, i kamera jakby pełni funkcję prewencyjną w tym sensie, że właśnie oni planując jakieś działania, zazwyczaj, bo są oczywiście sytuacje, w, w, mamy jakiegoś szaleńca, który w ogóle nie planuje, tak? Ale, ale zazwyczaj jednak też przestępcy planują i jeżeli mają do wyboru popełnienie przestępstwa w miejscu, gdzie nie ma kamer i tam, gdzie te kamery są, no to wybiorą to miejsce, gdzie kamer nie ma. To jest proste, więc to wpływa jakby prewencyjnie na zwiększenie bezpieczeństwa. Z, dramatycznie wpływa na poprawę poczucia bezpieczeństwa, ale też pozwala ludziom odpowiedzialnym za bezpieczeństwo. Ja miałem taką rozmowę z jednym z, z osób odpowiedzialnych za bezpieczeństwo, taką trochę filozoficzną na temat natury <laughs> monitoringu.
Mm. Mhm.
On mówi, panie Jakubie, kamery super, to jest naprawdę fajna sprawa, tylko że no to nie jest takie znowu doskonałe rozwiązanie, no bo ja tutaj miałem jakby dużą przestępczość w tym sektorze miasta, no to dołożyłem trochę kamer i ta przestępczość mi spadła dramatycznie. No, no super, nie? No tak, ale to nie jest tak super, bo ona mi się pojawiła tutaj. A tu jej nie było. <laughs> No tak, no ale jakby, jakby to powiedzieć, to jest trochę problem natury ludzkiej, tak? Czy nie wyeliminujemy jakby tych takich, no niestety złych, no po prostu oni, oni, oni zawsze będą, tak?
Przestępcy nie znoszą próżni. Mm.
Natomiast z samego faktu, że mamy kontrolę nad tym, gdzie, gdzie ta przestępczość się będzie pojawiała, no to już jest, to już jest korzyść. Ja uważam też, że i znowu badania potwierdzają, że generalnie ta przestępczość ogólnie spada, jeżeli mamy zwiększone środki, środki bezpieczeństwa. Natomiast my jej nie wyeliminujemy do zera, ale już sam fakt, że mamy nad nią kontrolę, to już jest jakby lepiej jest mieć nad zjawiskiem, nawet jeśli to zjawisko jest niepożądane, ale jeśli mamy nad nim jakąś kontrolę, no to to jest lepsza sytuacja niż mamy zjawisko niepożądane i nie mamy nad nim kontroli.
A co z poczuciem prywatności? Ten wątek chciałbym rozwinąć na koniec. Świat pełen kamer, który zakładamy daje większe bezpieczeństwo, to jest jednak kompromis z wolnością, czule mówiąc. Czy technologia zna jakieś salomonowe wyjście z tego?
Cała zabawa polega na tym, żeby korzystać z, taki, jakby z takich inteligentnych rozwiązań, zabezpieczeń, żeby zwiększać bezpieczeństwo i możliwie mało wchodzić w tą strefę ograniczenia prywatności. Czyli na przykład no, anonimizacja, czyli mamy obraz z kamer i ten obraz z kamer jest zapisywany no, jakby w pełnej jakości i w przypadku na przykład postępowania sądowego on będzie dostępny, ale operator nie będzie widział osób, będzie widział tylko twarz rozpikselizowaną czy zablurowaną, rozmazaną.
Mhm. Ale to jest przyszłość czy teraźniejszość?
To już się dzisiaj, to już się dzisiaj dzieje. To powiedziałbym, że to powinien być dobry standard. Nie jest to jeszcze standardem, ale technologicznie to jest jakby standard i to nie podnosi dramatycznie kosztów monitoringu.
Mhm. I co równie ważne, całkowite bezpieczeństwo sieci. Wszystkie kamery, a razem z nimi wszystkie mikrofony są wpięte do sieci, którą można po prostu zhakować, przejąć kontrolę. I to nie jest żaden scenariusz katastroficznego filmu, ale realna możliwość. Dlatego człowiek plus technologia, plus zdrowy rozsądek, plus obywatelska czujność dają dane. Dają wiedzę i, mam nadzieję, tego nam życzę, dają także święty spokój. Partnerem tego odcinka technologicznie jest firma Genetec. Zafascynowało mnie w rozmowie z nimi, jak systemy security pomagają w pracy centrów dowodzenia bezpieczeństwem w miastach, na stadionach albo na lotniskach. Platforma Genetec zbiera w jednym miejscu dane z kluczowych elementów systemów bezpieczeństwa, między innymi z kamer monitoringu, systemów kontroli dostępu albo mikrofonów. Powstaje spójne rozwiązanie, które na końcu ma dać tobie i mnie poczucie, że idąc na spacer w centrum swojego miasta, wylatując na wakacje albo idąc na mecz ulubionej drużyny piłkarskiej albo koncert ulubionego zespołu, jesteśmy po prostu bezpieczni.